Dzisiaj jesteśmy tutaj razem z Adamem Ujdą, wielkim miłośnikiem dzwonów, artystą, studentem Akademii Sztuk Pięknych na wieży kościoła Świętej Barbary, tuż obok kościoła Mariackiego. Obecnie jest to kościół prowadzony przez, parafia prowadzona przez ojców jezuitów i na wieży dokonaliśmy niezwykłego odkrycia. Tutaj właśnie mamy przed sobą dzwon, jeden z dwóch dzwonów, które na tej wieży się znajdują. On był już opisany w książce Dzwony starodawne i jak odczytaliśmy tu wspólnie, jest to dzwon z roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Adam, co byś mógł powiedzieć o ornamentyce, o szacie graficznej tego dzwonu?
No jest na pewno bardzo nietypowa, bogata. Znajduje się tu kilkanaście plakiet z różnymi przedstawieniami. Ponoć niektóre z nich odpowiadają właśnie przedstawieniom z życia świętego Ignacego Loyoli, aczkolwiek jeszcze nie jest to do końca rozczytane i zinterpretowane. Dzwon zdobią napisy majuskułowe. Jest to czcionka już typowo renesansowa, natomiast korona dzwonu składa się z sześciu kabłąków, które są zdobione plecionką, co jest jeszcze nawiązaniem do gotyku.
Także tutaj tak to wygląda od strony szaty graficznej. Ja tutaj, patrząc na sposób zawieszenia, otóż no jest to na zawieszeniu drewnianym. To zawieszenie jest e, zaimpregnowane dosyć solidnie jakimiś olejami. Mocowania są wykonane z stalowych elementów kutych. Tutaj widzicie jeszcze e, były oryginalne łoża, w których te półosie zostały e, usadowione, natomiast w późniejszym czas, czasie zostało to podniesione, ale dalej dzwon ten posadowiony jest na panewkach. Także tutaj no, jest to dzwon znakomity, niezwykły, opisany historycznie, natomiast no, nieużywany od bardzo, bardzo dawna. Teraz jeszcze pozwólcie, że zademonstruję Wam dźwięk tego dzwonu. Przepraszam, że takie tu są z oświetleniem problemy, ale niestety korzystam z czołowej latarki, w związku z tym no, jest tutaj tak dosyć ciemno. Ale posłuchajcie, jak ten dzwon brzmi, jak brzmi ta historia.
Poniżej znajduje się jeszcze jeden, drugi z dzwonów, także za chwilę zejdziemy niżej i troszkę opowiemy o tym dzwonie, który jest właśnie pod nami. No tutaj mamy ten jeden z większych dzwonów i on jest podobnie jak ten mniejszy, o którym przed chwilą mówiliśmy, posadowiony również na drewnianym jarzmie. Tutaj nawet widać takie ślady po jakimś nawet może smole czy coś takiego. E, mocowania metalowe, ale widać, że już dosyć cienkie, że już tam korozja zrobiła swoje. Wprawdzie są zabezpieczone, ale już dosyć, dosyć wytrzymałościowo słabsze. No i tu podobnie jak w tym górnym, też te czopy są tutaj podniesione na blachach, ale również usadowione w panewkach, a oryginalnie były właśnie w tych belkach drewnianych tak klasycznie ułożone. Także za chwileczkę zobaczycie, jak wygląda jego szata graficzna. Jest to dzwon datowany również, tylko nie rzymskim, cyframi rzymskimi, tylko klasycznie. Dzwon z roku tysiąc pięćset osiemdziesiątego dziewiątego, a o szacie graficznej znów powie nam coś więcej Adam. Adam, jak możesz opisać tą szatę graficzną, ten wystrój tego dzwonu?
Dzwon jest utrzymany w skromnej stylistyce, jest tutaj znacznie mniej zdobień, oprócz kilku karbów oraz sceny ukrzyżowania i daty nie widzę tutaj nic. Jeżeli chodzi o scenę ukrzyżowania, to widnieją klasycznie Jezus Chrystus oraz Matka Boska i Święty Jan.
Korona też tu jest zupełnie inna, jest prostsza, niższa, taka bardziej, bym powiedział, no, utrzymana w takiej właśnie stylistyce jak cały dzwon. No, o zawieszeniu też Wam tu mówiłem. No i teraz co najważniejsze, posłuchajcie, jak ten dzwon brzmi.
Jak sami słyszeliście, wybrzmiewanie tego dzwonu jest całkiem spore, także to świadczy o jego całkiem też niezłej jakości, no ale jak sami widzicie, jest to szesnasty wiek i jest taka szansa, że mieszkańcy Krakowa, goście będą mogli obydwa te dzwony usłyszeć w najbliższym czasie. Także to tyle. Przepraszam wszystkich za no niestety tą jakość, ale to są warunki naprawdę bojowe, wieżowe. Także dziękuję też Adamowi, że tutaj ze mną jest, za jego komentarz, jak zwykle fachowy. I pod filmem proszę Was o komentarze, o Wasze opinie na ten temat. Także to dzisiaj tyle i po raz pierwszy możecie być świadkami, byliście świadkami, jak te dzwony wyglądają, odkrycia właściwie tych dzwonów na nowo. Dzięki tej pracy mam możliwość podziwiania tak wspaniałych i niedostępnych na co dzień miejsc. No mało kto tutaj w te miejsca ma możliwość dotrzeć i takie oto widoki podziwiać.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tradycyjnie proszę o zostawienie subskrypcji, komentarza, łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę.